W pracach doświadczalnych prowadzonych przez moje laboratorium stosujemy cały wachlarz technik, od podstawowych metod biologii molekularnej do biologii komórkowej czy też biologii strukturalnej. Naszym celem jest przede wszystkim zbadanie podstawowych właściwości cząsteczek, z którymi pracujemy. To są głównie białka, kwasy nukleinowe, w tej chwili przede wszystkim kwas rybonukleinowy, czyli RNA, ale także małe cząsteczki, które oddziałują z dużymi cząsteczkami i w ten sposób wpływają na ich aktywność. Cząsteczki RNA są bardzo ważne, po pierwsze ze względu na biologię komórek, stanowią przekaźnik informacji pomiędzy DNA i białkami, ale także same pełnią wiele różnych bardzo ważnych ról. RNA jest w pewnym sensie głównym regulatorem funkcji w komórkach i oczywiście bez RNA nie byłoby życia. Uważa się także, że RNA było pierwszą starożytną cząsteczką, na podstawie której powstały inne cząsteczki, takie jak DNA i białka, i to RNA stanowiło zalążek życia w formie molekularnej. Ważne jest, że cząsteczki RNA stanowią materiał genetyczny wirusów, takich jak wirus HIV, Ebola czy grypy, i umiejętność blokowania procesów związanych z RNA może się także przydać w tworzeniu nowych terapii i leków, np. przeciwwirusowych, a także przeciwbakteryjnych. Struktury RNA są skomplikowane. W skład jednej cząsteczki RNA może wchodzić od kilkudziesięciu do setek czy wielu tysięcy atomów. Funkcja RNA w znacznym stopniu zależy od tego, jak te atomy układają się w przestrzeni i w jaki sposób to umożliwia oddziaływania tej cząsteczki z innymi cząsteczkami w komórce. Ustalanie struktury przestrzennej cząsteczki RNA można dokonać za pomocą metod doświadczalnych, takich jak krystalizacja i ustalenie struktury krystalicznej RNA, ale tego rodzaju analizy są bardzo żmudne, kosztowne i rzadko kończą się sukcesem. W związku z tym stosuje się także alternatywne podejście, które polega na komputerowym przewidywaniu struktury cząsteczki RNA, ale przewidywanie komputerowe wiąże się bardzo ściśle z analizami doświadczalnymi, ponieważ po pierwsze to z analiz doświadczalnych pochodzą dane, w oparciu o które tworzy się metody komputerowe, a ze względu na to, że metody komputerowe są niespecjalnie dokładne i bardziej zawodne w porównaniu z metodami doświadczalnymi, to oczywiście ostateczną weryfikacją przewidywań komputerowych są właśnie testy doświadczalne struktury RNA.